Dobry wieczór widzowie, jestem TecLine, tym z drugim już odcinku z gry LEGO Hobbit. W serii tej oczywiście przechodzę całą grę na 100%. Pierwszy odcinek naprawdę się wam, powiedziałem po statystykach, bardzo mi się spodobał. Mam nadzieję, że ten system będzie tak samo, że ten też wam się bardzo, bardzo spodoba. No i co, w tym odcinku sobie zrobimy drugą misję na 100%, Nieproszeni goście. Mogę powiedzieć, że to naprawdę już moja drugie podejście do przejścia tej misji. Za pierwszym razem to wyrzuciło mi i nagranie OBS-em i tam grę mi skraszowało. Wyrzuciło mi do pulpitu.
The Hobbit is a curious creature, brave.
No i cóż, no. Nie no, to tak drugi raz, no. To początek znam. Tak, początek znam. Klucza trzeba sobie rozwalić, to trzeba zobaczyć klucz. Cyk. No i tak sobie powiem, może tak jak już mówiłem wcześniej, się w poprzednim nagraniu się nie zapisało, że ten odcinek, jeśli dobrze że planuję, to powinien pokazać się poniedziałek, czyli dla mnie to jest jutro, bo nagrałem to dzień w niedzielę. Więc jeśli wszystko poszło zgodnie z planem, pokazał się w poniedziałek. A jak nie, to trochę ciekawie. O, to nie to kliknąłem, to chciałem kliknąć. Jeśli to jeszcze nie pokażę w poniedziałek, to najpóźniej chyba właśnie we wtorek, ale jeśli w poniedziałek, no to wiecie, że po prostu wyrobiłem się, jak się wydaje, że tak powiem. Ale zmierzam do tego, że następny odcinek będzie w sobotę, następny będzie odcinek. W sobotę idzie dzisiaj, no dość późno, ale nie chcę po prostu, jak pisałem któryś komentarz, że po prostu nie chcę, bo mi się to gra przejadła. To się już niestety nie zdarzało jakiś czas. Gra mi się przejadała po prostu, bo weź tego krasnoluda mi stąd. Po prostu grałem w nią bardzo dużo i dla siebie prywatnie, i na odcinkach to mnie karaoke Lego Star Wars. To pierwsza Complete Saga bardzo mi się przejadło tym samym. Tego po prostu nie było dość długi czas tych odcinków, a potem były odcinki tylko godzinę, które się no nie, to po prostu były, by się po prostu było jakby odpowiedzialne, że powinny być odcinki i tyle. Tu sobie niszczymy okienko. Dostajemy drugą rzecz, czyli tarczę, taką tarczę w kształcie okna. To jest niszczymy teraz krasnale ogrodowe. Trzeba otrzymać kolejny mini zestawik. Chyba zniszczymy, wszystko niszczymy. Tylko zawsze coś tam normalne monety. My nakarmimy sobie bambura. Dwa chlebki, dwa mięska.
Wykopię w tym czasie tutaj z ziemi coś i to będzie... Tak, to jest kolba. To weźmiemy w miejsce tego. Podkręcimy ją chwilkę. Mamy kolejny mój zestawik, to już jest mini zestaw numer... A nie numer jeden dopiero, nie kolejny, tylko pierwszy, no. No tak, jeszcze tego nie zrobiłem przecież. No sobie to było oczywiste, dobra. Tu już chwilę, że szybko to zdobędziemy. Tutaj takie dwie rybki. Kozę tutaj trzeba uzdrowić. Niech on tam się zastanawia, jak te kozę uzdrowić. My w tym czasie poniszczymy sobie krasnale. Dobra, właśnie sobie weźmy tutaj cyk. I jest tu mini zestaw oczywiście teraz. Poniszczymy tutaj jakieś tam beczki, jakimiś tam klonami jego, tego Bilba naszego. I to pozbieram trochę monet, trochę surowców, które się nam przydadzą w późniejszym etapie gry, do budowania różnego rodzaju rzeczy. Czy do wymiany gdzieś tam przybyli, da się wymieniać z tego sobie, tam różnego rodzaju oferty. No bo nie wiem, jedzenie za jakieś szafiry, smaragdy i tak dalej. Wszystko da się... Nie wszystko, ale niektóre rzeczy da się po prostu wytradować, czy wymienić, co się za nie da. Okay, tu sobie już mamy już trzeci mini zestaw. Następnie bierzemy naszego Bilba. Nie wiem, czy ta wersja Bilba może, mam nadzieję, że tak. Nie może ta wersja Bilba, ok. Bierzemy drugą wersję Bilba, tym razem z wędką i łowimy sobie. Co łowimy na wędkę, zaraz zobaczymy co. Tu chyba skarb któryś był. Skarb taki, to jest łopatka. Ok. Się może przydać. Następną rzeczą jaką jest, to robimy tutaj. Tutaj Saurona. Niszczymy tutaj. Tutaj mamy od razu mini zestaw. Teraz bierzemy jakiegoś elfa. Ja zawsze biorę Legolasa albo Tauriel, z którego pierwsze kliknę, to biorę. Teraz to bierzemy sobie Bilba. Bierzemy jego przedmioty, skrzynię skarbów, to mam pierścień. To się oczywiście potrzebne, żeby widzieć te widmowe klocki tak zwane. Dobra, hop. I w ogóle jakieś chyba jego piwnica jesteśmy, nakładamy butelki wina. A to odcinek pójdzie za chwilę dość krótki, no to może coś jeszcze dorobię. Myślę, że coś dogram jeszcze jakoś tam. A właśnie, nie wiem, czy zrobiłem bonusowy poziom tak naprawdę, taki to było schodzić z olbrzyma i zrobiłem milion monet. Nie wiem, czy to robiłem? Chyba nie. Więc jak odcinek będzie za krótki, to może tam dogram tutaj. Tak naprawdę. Ale to jeszcze chciałem powiedzieć, że tego.
Że może moje odcinki są już teraz wersji po angielsku, w sensie nie mój komentarz głosowy, tylko odcinki w takim sensie takim, że tytuł oraz opis jest po angielsku. Jeśli jakiś Anglik, czy tam Amerykanin, ktokolwiek czasem posługujący się językiem angielskim, to ogląda, to już rozumie, o czym jest filmik, tak naprawdę. Napisów jeszcze chyba generowanych automatycznie po angielsku nie ma. Po polsku też nie ma, ale po angielsku nie ma, ale jakby komuś się nudziło, to mógłbym, że mi to dam w opisie dam mojego Discorda, to może mi po prostu wysłać tego przetłumaczenia tekst tego, co mówię. A to po prostu ustawię, się pokazywał na ekranie. Jakieś tam zawsze, jakieś tam może możliwość kontaktu potem przyszła. O, mamy szósty mini zestawik teraz już, no szybko to idzie, bo już robiłem chwilę, więc to już znam. To strzelamy procy raz, dwa, raz, dwa. Wiem sobie, tu jest Dori, młody. Na razie się młody, bo to nie na nazwisko czy coś. Bierze się oprócz tego sporo monet. To jest sporo, nie jakoś duża ilość, ale nie zła, nie jest to zła ilość monet. Na przykład taka pewnie żadna. Tak sobie poniszcz tutaj tego rodzaju rzeczy. Hop, hop, hop. Trochę nasze monet to się przydadzą tematy, wiadomo, że wszystkie postacie będzie kupować. To monet nigdy za wiele, jak to się mówi. Ok. Tutaj na lewo idziemy. O, są te mapy, których nie skończyłem wtedy. Bo mi wywaliło gierkę. Jeśli zrobi gierka to samo, to nie wiem, będę sobie jak się znowu wyłączy. Nagrywaj w takim momencie. Ok, weźmy sobie teraz Sarumana. To zniszczmy. I ona coś mi zestaw od razu już, ok. To już ósmy, dość szybko będę idzie. Super, tu teraz coś kolejnego zleci. Jeszcze sobie tylko to zleciał Żyranda z sufitu, tak, ale to będzie można wykopać. I wykopujemy kolejny mini zestawik. Zawsze trochę tam na potem. Ja nie czego bardzo lubię z tym Dorim rozwalać, tego biegać w pomieszczenia i chociaż klikając X-a, bo mam padzie od Xboxa, klikam X-a. A sobie nie pokażę teraz, jaka mam padzie od Xboxa. O, macie teraz w górnym rogu. Widzieliście, że po prostu klikam X-a, czyli uderzenie, co i tak biegam, uderzając wszystko, co się da. Ale bardzo, bardzo fajna taka opcja. Ale to mi się tak, nie, taka, nie wiem, drobnostka, ale jednak daje frajdę. Okej. To zniszczymy się tutaj to. Tutaj przejdźmy tak.
Okej. Jeszcze trochę tutaj monet czy surowcy, takie jak drewno, kamienia. Drewno czy kamień. Tak naprawdę nie kamienie. Jeszcze trochę kamyków tego chyba. Że nie wyłączy mi gry. A jak wyłączę po prostu, bo jeszcze ustawienie komputera innym, takim, który po prostu nie zjada za dużo. Okej, właśnie na tym etapie mi wyrzuciło na tym ostatnim, skończyłem budować teraz stół i krzesła. Mówimy tak, tak, tak. Muszę na pamięć, bo to już robiłem. I to jest teraz to. To lecimy cyk, cyk, cyk i cyk. To jak się wyrzuciło. Ale teraz mi nie wyrzuciło, mam nadzieję. Okej. O, dobra, nie wyrzuciło mnie. Żeby tak zostało, żeby tak zostało. Tylko mnie nie wyrzuciło, będzie sobie cudownie. To jesteśmy. A, to jeszcze nie musiałem teraz tego robić. Co muszę zrobić teraz? Tylko się zastanawiam. Tak, no wiem, że muszę zrobić to mleko i tak dalej, ale ja o tym teraz mówię. O, kolega sobie umarł. Co teraz muszę, coś tu muszę zrobić, mi się wydaje jeszcze. A, i tu jest, tak. To wszystko? No wszystko tak naprawdę, więc dość szybko poszło. Wiedziałem, co zrobić, no bo mogę powiedzieć, bo mam 100% na tym poziomie. Coś no dość szybko poszło. No i chyba zaraz się widzimy kolejny, się trochę więcej ma, 66 tysięcy. Dlatego nie musiałem 100%, to już 100% miałem tego. Ale dostałem tarczę okienną. Tam było na początku ogródku, wyjście do ogródku. Łopatkę majstra. Kapelusik do herbaty. No to bardziej kibice w Stanach na mecze noszą baseballa na przykład. Oraz dniową koronę. Okej. Może być. Schemat drukowaliśmy. Robił topór wichury. Oj. A mi zostały to. Co powstaje mi zostało, to jest ciekawe. A, to chyba będzie bryczka Gandalfa. Tak, to jest bryczka Gandalfa. Okej. Trochę monet. Nie, to jest 50 tysięcy monet chyba za takie jedno. To już nieźle. A skarby i staw, okej. Wracamy chyba do Śródziemia. Powiem tak, ja chyba robię teraz krótkie cięcie i idę zobaczyć jedną rzecz jeszcze. To krótkie cięcie. Okej. Jestem po krótkim cięciu i tak jak mówiłem, idziemy tutaj do miejsca dodatkowego poziomu. To są filmik na 12 minut, to trochę krótki. Ale nie chcę was na TCP cały tydzień zostawiać. No dość krótki, dość tak krótkim filmikiem, no. Elrond do kupienia, ale ja nie potrzebuję go na razie. Jest na poziom bonusowy, który jest no tam, no jak się tam dostać.
Nie pamiętam drogi za bardzo, więc chwilę będę to zająć, ale jakoś damy sobie radę. Ale tu tędy da się przejść? Tak średnio? Oj. Mogą być, chociaż czy będą kłopoty? Nie wiem. Może się uda. Przede wszystkim trzeba by się wziąć elfa. Legolas. On w takich skałach, skałkach skakiwać dużo. Czy będzie mu łatwiej skakiwać hobbitowi. No, a tu się da prawie wbiec. Oj. Trochę się przycina. Dawaj. A nie, to chyba inaczej. Jak chciałem po skałkach, to widzę, że tam jest jakaś tyrolka tam jest. A, chyba wiem co, okej, to było to przejście. Już wiem, o co chodzi, już wiem. Trzeba przejść tutaj. Idziemy teraz. Tutaj mamy właśnie te bałwanki. O, ładnie wszystko na raz rozwaliłem. O, fioletowa moneta. Zawsze przyjemnie. Nie mówimy o tej misji czerwonej. Tutaj z krasnoludem. Mówimy o tym przejściu tutaj. Żeby tam się dostać, trzeba... Znaczy, nie trzeba tędy. Może naokoło, ale ja przejdę tędy. Bo mogę. I zupełnie nie chodziło o to. Coś może być tutaj, coś musi być. O, dokładnie jest. Potrzeba w takim razie Oriego. Ori jest tutaj, z Ori i strzelamy z procy. I trzecie jest. Teraz, o, tu jest właśnie Bilbo, okej, już to widzę. I buduję jakąś drabinkę tutaj. Potem chyba dalej jeszcze będzie, potem będzie Ori z jego procą. Okej, dobra, daj mi przeskoczyć. Hop, hop, a potem... Tak, jest potrzebny Ori. Tutaj przeskoczymy, postrzelamy w tą chwilę. Ta misja jest taka dość długa będzie ta misja. Czyli nie długa, bo będzie być monotonna, bo praktycznie każda taka misja w grach LEGO polega na zebraniu miliona monet jakimiś tam postaciami, którymi jeszcze nie graliśmy. Jak się tutaj wysunie. O, bardzo ładnie. W tym samym miejscu prawie co byłem, ale znalazłem mitrylowy klocek, który możemy zdobyć. Niby nie trzeba było teraz podnosić. Oj. Trochę mi zlagowało, ale nie miałem farta, bo się udało. Sobie przechodzimy teraz tutaj spodem. Mamy nasz poziom, który... No, 15:30 jest, no to potrzebny poziom dodatkowy.
Więc tak naprawdę teraz mamy timer. To po prostu, o, kamienny olbrzym oraz piaskowy olbrzym. No i naszym zadaniem jest po prostu zebranie miliona monet. Okej, tu mamy Dol Guldur, tutaj mieliśmy. Z tego co rozumiem. Tu mamy Esgaroth. Tak, to na pewno jest Esgaroth, to jest nasze miasto na jeziorze. Oj, to będzie dużo szybsze niż myślałem. Będzie dużo szybsze niż myślałem, naprawdę, praktycznie mamy połowę prawie. A kawałka jeszcze nie zwiedziłem za bardzo dużego. Władcy Pierścieni tego to aż takie długie nie jest, Władcy Pierścieni. Znaczy, aż tak szybko się nie zbiera. Bo to się chodzi innymi postaciami, się chodzi Sauronem oraz ustami Saurona, że namową Saurona, że rzecznikiem, o, po prostu jest rzecznikiem Saurona. Okej. I jak nasze Erebor, tyle się rozwalamy, cały rozwalony. Widzę, że mamy taki mały kawałek tylko, tymi olbrzymami do zniszczenia. Nie jest to akurat dużo monet, trzeba sobie powiedzieć wszystko. Bo Władcy Pierścieni aż tak dużo nie trzeba się mieć, tylko trzeba było po kawałek pochodzić i już to nie było. I to jest tego trochę więcej. Czyli to trochę szybciej to się bija, a Władcy Pierścieni właśnie trzeba było przejść od Mordora do Shire tak naprawdę. Jeśli się chciało zebrać, no nie do Shire, ale tak do Lothlorien co najmniej trzeba było przejść. Przez Rohan, przez Gondor. No to idzie, to szybciej idzie. Chciałem trochę przedłużyć to, a to się nie udało. Więc to wie, kilka minut, no. Jakby jakieś 4, 3, 4 minuty. No może nie aż tak. Tak mało, ale tak z 5 minut przedłużyłem maksymalnie. No, powiedzmy, jak powiedział odcinek tak miał z 25, 20 parę minut, to będzie akceptowalnie, chyba taka długość, no taka idealna praktycznie. No. Już koniec jest, no. Poziom Śródziemia się nazywał. No to czegoś nie podwiedzaliśmy na nim. Ale okej. Dodatkowy bilion to zawsze, zawsze na propsie, moim zdaniem. Pomijamy oczywiście cutscenkę. Ja się ponownie tutaj. Zastanawiam się, co mogę porobić tak naprawdę.
Bo w sumie nie wiem, mogę się przejść w to miejsce, mogę się przejść? Tylko wezmę sobie jakoś, nie wiem, o, losowe. Czemu taki czerwony jest? Czy przejdę może do tego miejsca, czy przejdę? Gdzie by tam był ten krasnolud, po prostu podbiorę od niego misję. Zobaczę, czy jakaś możliwa do mnie do wykonania aktualnie, czy nie. Patrzymy. Chodźmy sobie tutaj na górę. Ładnie, dość ładnie. Monetki wpadają. Tu się fioletowa jedna. O, na tej misji można też farmić monety, można farmić monety, ale wchodzenie na tę górę, na górę tym procą, potem tym bilbem, potem znowu procą to jest. No.
What's that, friend? Why, yes, I have been working out.
No, patrzymy.
With these tree trunk arms of mine, I believe I could wield a 10-ton mithril warhammer.
Okej. Młotem bojowym. A właśnie, trzeba powykuwać te wszystkie potem rzeczy trzeba będzie.
I found a forge nearby.
Tych mitylowych rzeczy.
Would you mind? You can have something to make you look as impressive as me in return.
Okej, skoro on był taki silny, myślę, że jest taki taka umiejętność tego, co kojarzę jak super siła, po prostu zabija się każdego przeciwnika, pokonuje się go na jednego strzała. Przecież to mogła być ta umiejętność. Łupy wojenne, możesz się domyślić tego. Strój ochrony. To jest strój ochrony, to może być w sumie Braga? Nie kojarzę. Sigrid, człowiek z miasta, łucznik. No to jest strój ochrony, to raczej będzie, że nieśmiertelność nam da. Się wydaje. To jest mocnej huszczy. Korbuje bardzo. Korbuje bardzo. Czy to nie mam pojęcia, co to może być. Tu przy broni nic nie ma. Tutaj, przy goblinach. Co dwa miecze. No dwa to może być różne, może być po prostu, że pieniędzy tak to może być coś z monetami. Chociaż może musi się niczym nie kojarzyć. Buty zakorzenione w przeszłości. Oj, nie wiem, to znaczy te rzeczy. Gdzie budowy, to może szybsza budowa? Albo dłuższy czas na się na budowanie, coś takiego było? Kupieckie gadanie, to jest z monetami to może być. Co mogę misję dostępne w dzień? A samo, że wezmę teraz jakąś fajną postać, jaką fajną postać mam. A nie będzie ten Saruman. Się ustawię gdzieś tak. I ładnie miałem ten punkcie widokowym, to ładnie było widać wszystko.
Chyba nie pożegnam, bo w sumie to odcinku tym nie chodzi do zrobienia już. Tak pod koniec. No co, jeśli odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem. Tak na dole trochę w dół, to macie łapkę w górę i w dół. Znaczy, to jeśli w ogóle się spodobał, to powinniście zostawić w górę, jeśli nie, no to oczywiście w dół. Jeśli nie chcecie widzieć kolejnego odcinku, no to zostawcie suba na kanale, tam czerwony przycisk klikacie, chcę subskrybuj. No i tego obok dzwoneczek, jeśli chcecie czytać powiadomienia na telefonie. No, zacznę na telefon pokazuję tak od góry powiadomienia. Mam nadzieję, że chcę napisać komentarz, jakieś pytania, albo cokolwiek chcecie mi powiedzieć, żeby zakomunikować, to po prostu napiszcie komentarz. Jak ja mówiłem, jeśli kto chce. Nie wiem, czy mówiłem tutaj, bo naprawdę moje filmy są dostępne po angielsku. Jeśli nie mówiłem tego w tym odcinku, tylko w tym poprzednim, to znaczy, czy to nie, to może się powtarzam, ale jeśli... Bo moje odcinki są w języku angielskim, w sensie, że dostępny jest jakby tytuł oraz opis filmu po angielsku. Z osób mówiących językiem angielskim albo z zagranicy, które po prostu oglądają film właśnie będąc za granicą, za zagranicznym YouTubie angielskim. To są angielskie tytuły filmów, które automatycznie mi się tłumaczą. Jest także możliwość dodania napisów w YouTubie, więc jakby któregoś z was widzowie się nudziło, to chciałbym na przykład, nie wiem, spisać właśnie napisy do filmu, to sobie bym dodał takim w ciągu, zobaczę jak to wygląda, ale mogli się już parą Discorda, to na Discordzie możecie po prostu wysłać te napisy po prostu do tego filmu, albo do poprzedniego. I co? To było tyle. Dziękuję wam za uwagę. Zobaczę ja w sobotę. Cześć.